W nawiązaniu do Waszych komentarzy zapraszamy na drugą rundę D L S kontra Pioneer.
Fight!
Tutaj dokładnie takie same warunki pomiarowe dla obu przetworników. Aparatura pomiarowa, Helix wzmacniacz, interfejs audio z pętlą zwrotną, mikrofon M M jeden. Górne charakterystyki są to przebiegi z pomiarów z odległości jednego metra. Linia niebieska jest to D L S, linia pomarańczowa jest to Pioneer. Na plus dla Pioniera to jest tutaj tylko podbicie w zakresie osiemdziesięciu herców. Pozostałe częstotliwości są na znacznie niższym poziomie, czyli zwyczajnie D L S jest bardziej efektywny. Oczywiście mieliśmy dokładnie ten sam sygnał testowy. D L S jest bardziej liniowy, bardziej efektywny do tej częstotliwości, której zazwyczaj go wykorzystujemy w tych systemach dwudrożnych, czyli w granicach czterech kiloherców. Dwa dolne przebiegi są to wyniki z pomiarów w polu bliskim. Tutaj już widzimy ewidentnie wpływ pomieszczenia, dlatego skupmy się na tym najniższym zakresie. W zakresie czterdziestu pięciu herców widzimy ewidentnie przewagę D L S-a, mamy tutaj większy poziom, dalej już widzimy ewidentnie wpływ pomieszczenia i dalej, tak jak też widzicie, tu już mamy zdecydowanie większy poziom, większą efektywność dla D L S-a. Już niebawem zapraszamy na kolejną rundę, gdzie będziemy mierzyli parametry Thiela Smola tych przetworników. Dajcie znać w komentarzach, czy podobają Wam się takie porównania i czy chcecie zobaczyć takie serie.